Nazywam się Żaneta Kłosiewicz, znajdujemy się w Ratuszu Staromiejskim. Jest tutaj ze mną pan.
Mariusz.
Jest pan uczestnikiem warsztatów terapii zajęciowej?
Tak.
Jak pan ocenia całą pracę, całą organizację i tego, co się tam dzieje?
Bardzo, bardzo, bardzo dobrze.
Co potraficie tam robić? Jakie rzeczy wam sprawiają przyjemność?
Ja uczę się wizażu.
Chodzimy na akcje charytatywne, zbiórka żywności, Orkiestra Świętocy Pomocy do Owsiaka, Jurka. Bardzo fajny jego pomysł i chodzimy zbieramy dla Caritasu żywność, pomagamy na hospicja zbieramy, chodzę na pielgrzymki piesze do Świętego Gaju, do Częstochowy i będę pomagał niepełnosprawnym, bo jestem serwetadwokatem. Będę ich bronił i siebie, i żeby władze zrozumiały nas, żeby mieli pracę i mieszkania chronione, po to, żeby nas nie nękano w przyszłości w domach pomocy społecznej, bo nie jest dobrze w nich. I zapraszam do współpracy wszystkich ludzi dobrej woli.
Chce pan kogoś pozdrowić? Ktoś z uczestników, rodziców?
Tak. Panią kierownik Zaradkiewicz.
Jeszcze kogoś?
I moją kuzynkę Agnieszka.
Dobrze, to bardzo dziękuję, do widzenia.